Siemanko. Przyszedł czas przygotowań do żniw. Bizon się uruchamia. Deutz-Fahr porozkręcany. Wprawdzie jesteśmy po żniwach już rzepakowych, ale mamy inne traktory. Tak, umówiłem się dzisiaj na klimatyzację. Pękł mi czujnik ciśnienia gazu. Zamówiłem sobie nowy. W tamtym roku go skleiłem, żeby nie uciekało, ale i tak uciekało. Ale cały gaz nie uciekł, tylko troszeczkę, bo on tutaj jest od załączania. On decyduje o tym, żeby nie włączył się, gdy nie ma gazu i gdyby się, żeby się nie włączyła klimatyzacja, gdy jest za dużo gazu. Jeszcze kluczyka dokręcimy, podłączamy i jedziemy na kontrolę. Nie jest to tania rzecz, są inne tanie, uniwersalne, ale bez tych końcówek. Tak sobie myślamy, jak ja to pozapinam. A tak gotowe kupiłem. Jestem pewny tego. A tutaj troszeczkę tamten leżały te kable. I w tym będą tak musiały, bo tu maska będzie. Że to przypniemy sobie. Chwila przerwy. Miałem już wyjeżdżać, ale akumulator mi się rozładował. Stał tak, zwarcie musiałem zrobić, tam kostkę spiąłem do kupy, a nie powinienem chyba tak robić. I nie gada w ogóle. Jeszcze za słaby jest, bo nie chcę ruszyć od tego. Zrobimy próbę, czy się naładował, czy nie. Spróbujemy go zapalić, ale porządnie był rozładowany. No ma jedenaście. Ale ciekawe. Będzie coś z tego.
Kostkę tą włączyłem jedną w drugą, jak nie było czujnika. Podejrzewam, że to chyba, że jeszcze coś innego, bo tutaj, jak widzicie, ciągnik w remoncie. Za słaby chyba jeszcze. Zbadajmy go. Albo na rozruch. jedenaście, chociaż dwanaście i pół. To jeszcze z godzinkę. Co ja mam robić w ciągu tego? Co?
A jakbyś wziął ten z bizona akumulator, to to za duże.
No tamten masz dwadzieścia cztery.
Aha. A to jedna dwunastka.
Czy tamte szóstki? Szóstki może dwie.
Co?
Jak tam w Bizonie jest dwadzieścia cztery czy?
Nie, nie. Jedna dwunastka i druga dwunastka. Dwie dwunastki mam do bizona. Ale to stoi jedna dwunastka. E, dwunastka.
To ja tego tak muszę.
Tysiąc sto. Czy na, nie wiem, tam jest napisane.
No ponad dwanaście ładuje. Niech ładuje. Jak ma tydzień darmo stać.
No tak.
Pszenicy dzisiaj nie pojadę kosić, nie?
Mocno zlało w nocy?
Ja słyszałem, jak padało. Maryna mówiła, że tak waliło, że
Ja tylko się obudziłem, jak zagrzmiało.
jakieś tam ciśnienie jest, bo jak nadusiłem, to aż mnie ochlapało. Klima naprawiona, robię test. Elegancki chłód po nogach wieje. Można jechać w pole. Ino maskę założyć, a tu patrzcie, jadę. I teraz trzeba zbliżenie. Płyn hamulcowy, yy, przepraszam, płyn chłodniczy kapie mi ze zbiorniczka. Nowy korek założony. Tam jest sucho, a pod spodem normalnie kropelki w trakcie jazdy wszystko widać, co się dzieje. Masakra. Trzeba zbiorniczek wymienić, bo nie wiem, czy coś klejenie da.
Wszystko widać teraz, co tam się dzieje. No, cały czas jakieś awarie wychodzą.